Jak być super mamą bez stresu, poczucia winy i wiecznej gonitwy? Okazuje się, że da się funkcjonować w taki sposób, jeżeli Twoja rzeczywistość obecnie wygląda nie tak, jakbyś sobie tego życzyła. Będę zwracał się w tym odcinku do pań, oczywiście wielu panów też jest dotkniętych tym problemem, natomiast po prostu paniom przydarza się to statystycznie częściej. Tak, wiele kobiet właśnie odczuwa jakąś taką frustrację związaną ze swoim rodzicielstwem, jakieś takie wielkie rozczarowanie, no bo okazuje się, że ta codzienność sprowadza się do pełnej rutyny, do powtarzania codziennie tych samych czynności, do tracenia tak naprawdę całej masy czasu na jakieś takie niepotrzebne przepychanki z dzieckiem, gdzie ono nie chce zjeść, nie chce założyć butów, znowu wyrywa tam bratu czy siostrze jakąś zabawkę z ręki, no i mama musi wkroczyć, ten problem rozwiązać. No w efekcie nie ma czasu dla siebie, nie ma kiedy się wyspać, nie ma kiedy poczytać książki, wypić kawy, po prostu zająć się sobą. Jest wkurwiona, jest sfrustrowana, co jest normalne, bo jesteśmy ludźmi, tak? Fakt, że kocha się dziecko, nie zmienia faktu, że w momencie, kiedy musisz poświęcić siebie, znaczy musisz, nie musisz, kiedy poświęcasz siebie całkowicie, nie jesteś w stanie się z niczym wyrobić, no to po prostu odczuwasz frustrację z tego powodu, tak? Że tak naprawdę wypalasz się jako matka i to jest absolutnie normalne. No i niestety wielu naprawdę całej masy kobiet ten problem dotyczy. No i teraz najciekawsza kwestia, to nie musi tak być. To nie jest tak, że okej, oczywiście rodzicielstwo, bycie matką wymaga całej masy poświęceń, czasu. To nie jest łatwa sprawa, ale tak naprawdę jeżeli dobrze to sobie zorganizujesz, no to jesteś w stanie mieć dziecko czy więcej dzieci, ogarnąć wszystko przy tym dziecku, przy domu i tak naprawdę też znaleźć chwilę dla siebie na odpoczynek. To się da zrobić. Ja właśnie w tym odcinku chcę Ci wyjaśnić krok po kroku, jak to zrobić i na czym tak naprawdę mamy wykładają się, no i co sprawia, że nie mają takiej rzeczywistości. Też chcę tu na wstępie podkreślić, że to jest naprawdę priorytet. Jeżeli masz z tym problem, to jest priorytet, żeby to ogarnąć. To nie jest tak, że jest jakąś fanaberią po prostu, że ty masz przecież tyle obowiązków, o tyle rzeczy się musisz zatroszczyć i to jest jakaś fanaberia, że ty chcesz sobie wziąć długą kąpiel albo poczytać tą książkę. To jest ekstremalnie ważne. Jeżeli ty pójdziesz w takim kierunku, że całkowicie poświęcasz się dla dziecka, tak, że ty jakby jesteś w tym zatracona, nie ma ciebie, przestajesz istnieć, no to niestety, ale doprowadzisz do katastrofy, bo wypalisz się, tak? Okej, będziesz dalej poświęcać dziecku czas, ale będziesz to robić w pewnym sensie na siłę. Tobie ta zabawa czy spędzanie czasu z dzieckiem nie będzie dawało satysfakcji. Dziecko to również wyczuje, to również odbije się na jego prawidłowym rozwoju emocjonalnym. A poza tym to nie o to chodzi, tak? Jakby w macierzyństwie chodzi o to, że no okej, trzeba się będzie wysilić, ale żeby czerpać z tego fun, tak? To ma być przygoda i da się to tak zorganizować. I teraz Żeby do tego doszło, pamiętaj o dwóch podstawowych rzeczach, tak? Jeden, musisz troszkę wrzucić na luz, czyli uważaj na taką pułapkę idealizmu, tak? To znaczy, że wszystko ma być dopięte w każdej chwili perfekcyjnie na ostatni guzik. To, że od czasu do czasu zrobisz obiad, który będzie polegał na tym, że zamiast robić jakieś gołąbki czy pierogi, po prostu pomieszasz makaron z sosem, to też będzie dobrze. Nie wymagaj od siebie jakiejś takiej perfekcji, bo cię to po prostu wykończy. No i druga kwestia, najważniejsza, najbardziej podstawowa, zarządzanie domem, dzieckiem, znaczy inaczej, ogarnianie domu i dziecka to jest tak naprawdę zarządzanie. Mimo że to, okej, na końcu chodzi o tę relację, o budowanie gniazdka domowego, żeby było miło, fajnie i żeby wszyscy się kochali, to tak naprawdę, żeby dojść do tego momentu, musisz wiedzieć po prostu, jak dosłownie zarządzać tą codziennością, żeby jakieś takie frustracje i wieczny brak czasu zwyczajnie cię nie wykończyły. Bo jesteś człowiekiem, jeżeli tego nie ogarniesz, to po prostu ciebie to zje żywcem, gwarantuję ci. I to w pewnym sensie bardzo przypomina takie ogarnianie domu, którym tutaj się mama musi wykazać i dziecka, bardzo przypomina zarządzanie firmą. I to jakby mogę, dlatego takiego porównania użyłem, bo mam doświadczenie zarówno właśnie w pomaganiu mamom szczególnie, chociaż paru panów też się zdarzyło właśnie w ogarnięciu takiej codzienności, która była po prostu zbyt frustrująca, zbyt przytłaczająca, żeby ją dalej znieść. No i mam też doświadczenie w prowadzeniu firmy, tak? Trzeba to jedno i drugie trzeba zoptymalizować, jak to się fachowo mówi. No o co tutaj chodzi? Jeśli ja zaczynałem moją tutaj przygodę z pomocą w wychowywaniu dzieci w taki sposób, że po prostu odwiedzałem rodziców w ich własnych domach, tak gdzie na miejscu krok po kroku im tłumaczyłem, jak ten czy inny problem rozwiązać. No czyli coś podobnego do Superniani. No ale w pewnym momencie okazało się, że z jednej strony jest to bardzo duży wysiłek, wymaga to bardzo dużego wysiłku ode mnie, no bo z rodzicami takimi potrafiłem spędzić 5 dni czy nawet tydzień, tak? No i w pewnym momencie się okazało, że jest bardzo szybko sufit, nie jestem w stanie pomóc większej liczbie rodziców, no bo po prostu doby mi brakuje. No i też to zoptymalizowałem, nagrałem kursy przez internet, gdzie jestem w stanie trafić właśnie z tą wiedzą do szerszego grona, a jakby co, jakby ktoś potrzebował indywidualnej porady, no to również nią służę telefonicznie. Tak szybko się też okazało, że ja musiałem się oduczyć robienia wszystkiego samodzielnie i znalezienie pomocy do prowadzenia strony internetowej, czy nawet zatrudnienie księgowego, gdzie na początku sam próbowałem z tym walczyć, no przełożyło się na to, że ja tak naprawdę byłem w stanie gdzieś tam wyjść z jakiegoś takiego pracoholizmu, gdzie po prostu od rana do nocy byłem zawalony robotą i nadal bardzo skutecznie, bardzo efektywnie pomagać tak naprawdę większej liczbie ludzi, tak jakby nic na tym nie straciło, tylko musiałem to po prostu poukładać. I tak samo jest z dzieckiem.
Taka mama również, no jeżeli musi po prostu się przyjrzeć na czym, co jej nie pasuje, co ją frustruje i gdzie tak naprawdę traci ten czas, no, który można wykorzystać, tak jak powiedziałem, i należy wykorzystać na odpoczynek. To nie jest fanaberia, bo tak naprawdę dobry, skuteczny rodzic to jest, czy matka, tak, dobra, skuteczna matka to jest matka mimo wszystko uśmiechnięta, wypoczęta, która z radością podejmuje te trudy rodzicielstwa, a nie na siłę z zaciśniętymi zębami. To naprawdę nie ma sensu. Tak? Więc jeżeli hipotetycznie ty widzisz, że twoje dziecko, powiedzmy, sprawia no, milion małych problemów każdego dnia, bo właśnie zakłada buty przez godzinę, mimo że potrafi, nie chce zjeść śniadania, robi histerię, jak trzeba umyć zęby, właśnie kłóci się wiecznie z rodzeństwem o jakieś tam zabawki i ty przybiegasz i rozwiązujesz te konflikty, no to są rzeczy tak naprawdę niepotrzebne, tak? Bo dziecku by się krzywda nie stała, na jego wychowaniu by się przecież to nie odbiło, że szybciej ogarnie to mycie zębów. I mimo, że to tracisz na takiej rzeczy, okej, czasem dłużej, czasem krócej, ale no, strać 3 minuty, ale niech się to powtórzy po prostu 100 razy dziennie, no to zjada właśnie twój wolny czas, a jest niepotrzebne. No i musisz po prostu nauczyć się, to są bardzo techniczne, konkretne umiejętności. W takiej czy innej sytuacji, co po prostu należy zrobić krok po kroku, tak? Czyli jeśli twoje dziecko nie chce umyć tych zębów, tak, to nie należy się denerwować, krzyczeć czy 50 razy powtarzać tego samego polecenia, że idź umyj zęby, no bo to po prostu nie działa, tak? Znacznie lepiej zadziała ci zamienienie całej sytuacji w zabawę, tak? Czyli, nie wiem, zawiążcie sobie oczy, kup takie specjalne pastylki, które wybarwiają płytkę nazębną, kiedy ona jest nieumyta, no i myjemy te zęby, to już jest zabawa, tak? Całkowicie inny kontekst. Mama myje zęby tobie, ty myjesz zęby mamie i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście to jest przykład pierwszy z brzegu, no bo tutaj setkami metod się można posłużyć, tylko o to chodzi, że nie należy iść na czuja i zdawać się na intuicję, że po prostu należy się nauczyć, tak jak ja nauczyłem się, jak prowadzić firmę, żeby tak przestać żyć właściwie biznesem, tak, żeby mieć czas, mimo że nadal dużo pracuję, to jest to po prostu bardziej efektywne i połączyłem to wszystko z jakimś tam moim życiem prywatnym, tak, że to zaczęło po prostu się składać i nabrało więcej sensu. I tak samo tutaj, no, należy się nauczyć i tak naprawdę cały mój kanał, cały kanał Akademia Wychowania, no to jest zbiór takich porad, co należy robić w tej czy innej konkretnej sytuacji. Więc jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, zrób to koniecznie teraz i pamiętaj, żeby kliknąć taki mały dzwoneczek koło przycisku subskrybuj, bo dopiero wtedy uzyskasz dostęp do wszystkich treści, które tutaj na kanale są zawarte. No i generalnie YouTube będzie Ci przypominał o wszystkich nowych filmach, które to tutaj umieszczę, więc zrób to koniecznie teraz, nie zapomnij. Co dalej, tak? Zarządzanie oznacza również, że jakby należy szukać sojuszników. No bo zobacz, Okej. Kiedy dziecko jest małe, tak? No jeśli masz półrocznego bobasa, no to rzeczywiście tak to wygląda, że on wymaga opieki 24 godziny na dobę, tak? Bo to jest tak skrajnie niesamodzielna istota, że no po prostu niestety inaczej się nie da. Natomiast jak dziecko ma 1,5 roku czy więcej, to już jakby sprawa powinna zacząć się zmieniać. To dziecko powinno być coraz bardziej samodzielne, coraz bardziej zaradne i ty każdego dnia powinnaś widzieć, że jest ci lepiej, tak? Że masz coraz więcej przestrzeni dla siebie, jesteś coraz bardziej wyluzowana, no i generalnie chodzi o ten postęp, chodzi o ten progres. Jeżeli ty go nie widzisz, a masz kilkuletnie dziecko, no to coś jest bardzo nie w porządku i należy to natychmiast zmienić, bo to nie są żarty. Wykończysz się po prostu i tak naprawdę i ty za to zapłacisz, i twoje dziecko, i zaraz się jeszcze okaże, że posypie się relacja z twoim facetem i tak dalej, i tak dalej. To już jest później błędne koło katastrofy. Szukaj sojuszników, tak? No ty musisz jakby, skoro już myślę, że udało mi się wytłumaczyć tobie, że należy tutaj znaleźć czas dla siebie, nawet jak wydaje ci się to niemożliwe, no to jak to zrobić? Jakby zauważ, że wiele osób jest w takiej samej sytuacji, tak? Najlepiej dogadać się po prostu, nawet jak nie masz takich osób, to po prostu poznaj je. Zaprzyjaźnij się z jakimiś innymi rodzicami, którzy są w tej samej sytuacji i podmieniajcie się dzieciakami od czasu do czasu, tak? Czyli na przykład dogadujecie się, że w czwartki ty pilnujesz swojego dziecka, jeszcze jakiegoś bonusowego od znajomych, no a w jakiś inny dzień się zamieniacie, tak? Jakby zobacz, już w ten sposób uwalniasz dla siebie trochę czasu, który również tutaj należy przeznaczyć po prostu dla siebie. No, idź sobie na jakiś masaż, weź tą długą kąpiel, po prostu rzeczywiście wypocznij, tak? To nie o to chodzi, że w tym czasie masz, nie wiem, tyrać i sprzątać, żeby dom lśnił. To ma być czas taki rzeczywiście dla ciebie, kiedy ty naładujesz de facto akumulatory. Jeśli nie masz takich osób, to uwierz mi, no tak naprawdę jeżeli trochę się otworzysz i trochę się wysilisz, one nie są wcale takie trudne do znalezienia. No bierzesz po prostu dziecko na jakiś plac zabaw, tam kręcą się inne matki, inni rodzice, tak, no po prostu otwórz się, tak, no zagadaj do nich, umówcie się, że następnym razem gdzieś, dobra, o tej godzinie przyjdziemy, znowu się spotkamy, później się umów na jakąś kawę, jak się już zaprzyjaźnicie, zakumplujecie i będziecie sobie ufać na tyle, no to będziecie się wymieniali tymi dzieciakami. Czy nawet, no niech przyjdą z dzieciakami do ciebie do domu, czy ty idź do nich, wypijecie sobie kawę, wy pogadacie, nie siedzisz sama zamknięta w czterech ścianach, od czego można po prostu dostać szału, czy sama, no z dzieckiem, tak, ale ty też potrzebujesz dorosłego partnera równego tobie do jakiejś takiej rozmowy czy dyskusji, no bo mówię, nie chodzi o brak miłości do dziecka, jasne, że dzieckiem się opiekujesz, kochasz, ale no to są normalne ludzkie potrzeby i nie wypieraj tego. Tak więc po prostu idź w kierunku Zmiany na lepsze. Znajdź sobie takie osoby. To jest no, jedna z najskuteczniejszych rzeczy, które ja właśnie osobiście pomagając rodzicom stosuję, kiedy no, wyciągamy, tak? Naprawiamy tego typu sytuacje, że ktoś ma serdecznie dość, bo tego jest po prostu, no mówiąc krótko, za dużo. Co dalej? Ucz dziecko też tutaj spędzania czasu za sobą, to znaczy pozbądź się takiego myślenia, że ty jesteś tak, matką, no to po prostu na tym polega bycie matką i ty musisz 24 godziny na dobę dziecku poświęcić, zorganizować mu zabawy, ogarniać je. Nie. Okej, jak jest malutkie, oczywiście, ale jak mówimy o kilkulatku, to jest wielki błąd wychowawczy, bo ty się zajedziesz i tak naprawdę wychowasz sierotę, która nie będzie później potrafiła odnaleźć się gdzieś tam między ludźmi, tak? Bo nie będzie miało takie dziecko inicjatywy, nie będzie umiało samo podjąć, wymyślić zabawy, tym samym będzie nieatrakcyjne dla swoich rówieśników i tak naprawdę już po nim, tak? To jest przekichane. No i to znowu, to jest konkretna, techniczna umiejętność. No jak nauczyć dziecko samodzielnej zabawy, tak? No bo mój dzieciak, powiesz, po prostu odwrócę się gdzieś, pójdę sobie tej herbaty zrobić, zniknę na minutę, no to od razu się drze, od razu domaga się, żeby nim się zająć, no i się nie da. No oczywiście, no bo to jest normalne, że dziecko pójdzie na łatwiznę i że dla niego jest fajnie, jak mu mama od rana do nocy czas zorganizuje. No ale tutaj rozwój na tym polega i to jest twoje zadanie, bo dziecko samo po to nie sięgnie, żeby postawić je w takiej sytuacji, że po prostu no, będzie musiało się przełamać i de facto nabywać nową umiejętność, bo samodzielna zabawa, spędzanie czasu ze sobą, zajęcie się sobą jest dla dziecka, które tego nie potrafi, nową umiejętnością. No jak to zrobić w największym skrócie? Jeżeli chcesz, żebym, z góry powiem, jeżeli chcesz, żebym ten wątek rozwinął, napisz o tym w komentarzu. Tak? To nakręcę po prostu o tym odcinek. W największym skrócie, no robi się to tak, że mówisz po prostu dziecku, dajesz prostego deala. Słuchaj, ja chcę poczytać książkę, tak, masz tu na przykład klocki, tak, ja cię zostawiam na 3 czy 4 minuty, dosłownie, i się tu nawet nie przejmuj, jeśli twoje dziecko nie ogarnia pojęcia czasu, to nie ma znaczenia. Zostawiam cię na krótko, na 3-4 minuty. Jeżeli w tym czasie nie przyjdziesz do mnie, nie zawołasz mnie, pozwolisz mi odpocząć i poczytać książkę, no to w nagrodę, i tutaj powiedz, że pobawisz się w jakąś super, hiper, ekstra zabawę z dzieckiem, no w którą nie bawicie się tak na co dzień, powiedzmy, tak? To ma być trochę taki towar deficytowy, jakaś super zabawa, którą właśnie będziesz się posługiwać do tego, żeby swoje dziecko motywować do tego, żeby zajęło się sobą. O to chodzi, że na początku ten czas ma być bardzo krótki, to ma być de facto łatwe, żeby wręcz przez przypadek dziecku mogło się udać i systematycznie z czasem będziesz ten okres wydłużać, tak? No dosłownie o 20 sekund za każdym razem, żeby malutkimi kroczkami po prostu no doprowadzić tutaj do pożądanego rezultatu, czyli żeby no dziecko umiało się zająć sobą i pobawić. Tak? Bo jeśli od razu zażądasz, no słuchaj, zajmij się sobą godzinę, no to to się nie uda, nie ma po prostu szans, bo to jest dla dziecka zbyt trudne. A jak zaczniesz od małych kroczków i dasz dziecku motywację, no bo co się dzieje, tak? No nie uda się dziecku, bo na początku nie będzie się udawać, przyjdzie, przeszkodzi ci, okej, ty możesz się nim zainteresować, ale ono od razu powie, że no chcę tutaj, nie wiem, żebyś mamo z tatą mnie, żebyście mnie pohuśtali w kocu na przykład, to jest super prosta zabawa, którą polecam, którą zresztą ja sam jako dziecko uwielbiałem. No i wtedy ty mówisz, nie no słuchaj, jakby możemy porysować, dajmy na to, no ale huśtania w kocu nie będzie, dlatego że no umowa była taka, że to jest dopiero jak ty tam dasz mi parę minut odpocząć, tak? No i trudno, mleko się wylało, jeśli dziecko tutaj zacznie histeryzować, trudno, pozwól ma na tą histerię. Swoją drogą, <laughs> opanowanie histerii jest również elementem tego zarządzania domem. Jeżeli chcesz dowiedzieć się, jak od A do Z nauczyć dziecko, oduczyć dziecko histeryzowania, wymuszania płaczem, krzykiem różnych rzeczy na tobie, zapisz się koniecznie na całkowicie darmowe szkolenie przez internet, które poprowadzę we wtorek o godzinie 20. Tutaj pod spodem w pierwszym przypiętym komentarzu masz link do zapisu. No zajmij swoje miejsce tak naprawdę przed innymi, żeby nie okazało się, że już ci się nie uda zalogować, że po prostu tych miejsc gdzieś tam brakło i najlepiej zrób to teraz, żeby nie zapomnieć. Tak? Darmowe szkolenie na temat radzenia sobie z dziecięcą histerią, które poprowadzę i gdzie tak naprawdę poprowadzę Cię za rękę i od A do Z pokażę Ci, jak trwale, skutecznie i relatywnie szybko ten problem należy, no można po prostu rozwiązać. Tak? No ale generalnie dobra, wpadnie Ci to dziecko, jak oduczasz je samodzielnej zabawy w histerię, czy po prostu będzie narzekało, wierciło Ci dziurę w brzuchu, trudno. Znowu za jakiś czas, nie tak długi, powtarzasz tą sytuację, tak? Czyli troszkę bądź gotowa na to, że twoje dziecko się pofrustruje, ale nie da się inaczej i ty musisz je troszkę tak pod ścianą postawić, no i trochę tak jakby, no w pewnym sensie wręcz zmusić, żeby się wysiliło, tak? Po prostu dając mu gdzieś tam w całkiem innym miejscu, w innym miejscu dajesz mu po prostu motywację, tak? Bo tu motywacją dla dziecka jest to, że chce się w jakąś super ekstra zabawę z tobą pobawić i nie będzie tego miało, jeżeli się nie wysili, jeżeli parę minut nie wytrzyma. Tak? Bo jeżeli ty przedstawisz to w taki sposób, no że dziecko, że tak jak będziesz oczekiwać, że dla dziecka motywacją będzie to, że ty potrzebujesz tego odpoczynku, czy że ono zrozumie, no to się srogo po prostu przejedziesz, no bo dziecko będzie cały czas na tobie uwieszone. W największym skrócie tak się to robi, no bo tu oczywiście ten wątek można rozwinąć. Tak jak mówię, chcesz, żebym go rozwinął, napisz po prostu w komentarzu, no to wtedy jakiś film na ten temat ekstra Nakręcę. Szukaj tej oszczędności czasu na każdym kroku, to jest ekstremalnie ważne. Nie możesz go po prostu marnować, no bo przy wielu obowiązkach zwyczajnie zawsze ci go braknie. To są proste rzeczy. No jak gotujesz, to ugotuj na parę dni do przodu, tak? Następnego dnia będziesz jeść to samo, to nie jest najmniejszy problem. Ugotuj więcej i zamroź, tak? Kiedyś tam w przyszłości po prostu to wyciągniesz z zamrażalnika, już oszczędzasz w ten sposób czas, a tak naprawdę nic złego się nie dzieje. A jeżeli w głowie siedzi ci jakiś taki kretyński idealizm, że ty tutaj musisz po prostu każdego dnia wystawne danie gdzieś tam strzelić, mimo że na to nie masz czasu i to ma być zawsze na miejscu przygotowane, a nie z zamrażalnika, no to jest po prostu głupie myślenie, tak? I to cię wykończy, więc wyzbądź się tego czym prędzej. Wymagaj od swojego dziecka, no bo to też o to chodzi, że jak ty nie będziesz wymagać, nie będziesz rozwijać w dziecku nowych umiejętności, no to więcej, jakby o to chodzi, tak? Im więcej dziecko się nauczy i ogarnia, tym mniej jest na twojej głowie. Wymagaj, tak? Na przykład, no uważam, że podstawową zasadą powinno być to, że dziecko nie może spać ze swoimi rodzicami, tak? Czy że ma nauczyć się samodzielnie usypiać, bo jeżeli, zobacz, większość dorosłych czas dla siebie tak naprawdę po robocie, ogarnianiu domu i całej reszcie ma dopiero wieczorem. To jest też czas dla pary, tak? Dla ciebie i dla twojego faceta, na budowanie więzi między wami, tak? Gdzie jasne, trzeba spędzać czas z dzieckiem, pobawić się, ale wy jakby nie jesteście tylko rodzicami, jesteście też parą i jak nie będziecie tego pielęgnować, to wam się to zaraz w cholerę rozleci i również dziecko na tym nie skorzysta, umówmy się. Więc no, znowu uczysz samodzielnego usypiania i znowu, jak chcesz, żebym wytłumaczył, jak to zrobić, żebym nagrał taki odcinek na kanał, napisz w komentarzu, że przydałoby ci się coś takiego. Tak, wymagasz w ogóle tego, bo wielu dorosłych nawet no, nie wpadnie na to, bo okej, dziecko są przyzwyczajeni, zawsze z nami spało i nawet nie wpadną na to, żeby je wyprowadzić do własnego pokoju, albo od razu odpuszczają, no bo pojawi się sprzeciw. No to jest normalne, że pojawi się sprzeciw. Jasne, że dziecko chce spać z rodzicami, tylko zobacz, no zabierze ci to usypianie dziecka czy spanie z nim, zabierze ci wieczór, tak? Ten najcenniejszy czas dla ciebie. Okaże się, że to dziecko jest po prostu niesamodzielne, no bo no okej, ma 3 lata, nie ma problemu, ale rośnie. Zaraz się okaże, że trzeba będzie pojechać gdzieś u cioci, zostać na noc i jest po prostu dramat, no bo dziecko w życiu bez rodziców w łóżku nie spało. Tak, wszyscy się będą budzili po prostu wymęczeni i de facto niewypoczęci, tak, kotłując się gdzieś tam z dzieckiem. No nie ma to sensu, tak? Dziecko musi spać u siebie. Nie posługuj się tutaj takimi argumentami, że przecież to jest odmawianie dziecku bliskości i tak dalej. Ty dziecku dasz bliskość w ciągu dnia, tak? Ty pamiętaj, tu nie chodzi o ilość, ale o jakość. Tak samo spędzanie czasu z dzieckiem, zabawa z dzieckiem. Dużo lepiej jest poświęcić dziecku godzinę, 2, 3 albo 4, no nieważne, i naprawdę z nim porozmawiać, pobawić się, powygłupiać, żeby było fajnie, Niż po prostu na siłę cały dzień nad dzieckiem siedzieć, niby tam coś z nim robisz, porysujesz, a tak naprawdę robisz to od niechcenia, puścisz telewizor, żeby sobie lecił, no to nie ma sensu, tak? Dlatego mówię, jak już jesteś z tym dzieckiem, spędzasz z nim czas, to ma być konkretne i jakościowo dobre, ale też pamiętaj, że ty masz prawo do odpoczynku, do poczytania książki, do tego, żeby wyjść pogadać z koleżanką, na jakiś masaż, nie wiem, na basen, zająć się sobą. Bo jeśli nie zajmiesz się sobą, jeśli będziesz funkcjonować w takiej rzeczywistości, gdzie w ogóle nie masz czasu dla siebie, gwarantuję ci, że to wszystko się po prostu rozleci. Nie może być inaczej. Co jeszcze? No, szukaj gdzie możesz. Gotujesz ten obiad, tak, to po prostu zrób z tego zabawę, zaproś dziecko do kuchni. Zależnie od wieku, no może dostać albo bardziej odpowiedzialne zadanie, albo po prostu no, wrzucasz jakieś warzywa do miski, dajesz mu łyżkę i pomieszaj to. Tak? Czy tam po prostu, no nie wiem, przenieść to z kąta w kąt. Z perspektywy dziecka to jest zabawa i spędzanie czasu z tobą, no a ty sobie po prostu ogarniesz jakby dwa obowiązki powiedzmy naraz i zaoszczędzony czas przeznaczysz na siebie, na swój własny wypoczynek. No to się naprawdę da zrobić, nawet jak ci się to wydaje w jakiś tam sposób niemożliwe na ten moment. No usamodzielniaj dziecko, tak? Nie o to chodzi, że mu całe życie robić kanapki czy śniadanie, no w pewnym momencie ono może zrobić to samo. Tak? Może to po prostu zrobić samo i kiedy jest to możliwe, no to powinno to iść w tym kierunku. Tak? Nie, naprawdę wychowanie nie polega na wyręczaniu dziecka na każdym kroku, no bo tak się tworzy kaleki społeczno-emocjonalne, a nieszczęśliwe rodziny. Więc mam nadzieję, że weźmiesz sobie te moje rady do serca i gdzieś tam no, spróbujesz wiele rzeczy zmienić w lepszym kierunku. Jeszcze jedną rzecz chciałem powiedzieć. Bo często jak o tym mówię, no to pojawia się taki argument, no ale dobra, z jednym dzieckiem to pół biedy, a ja mam trójkę. Słuchaj, sekret jest taki, że jak ty masz więcej niż jedno dziecko, okej, jeśli nie potrafisz tym zarządzać, nie rozumiesz tutaj tej psychologii dziecka, tych mechanizmów psychologicznych, które za tym stoją, a których ja uczę, tak? To jest jakby moja rzeczywistość już od wielu lat, moja codzienność, ja tego właśnie uczę, na tym się znam, w tym jestem dobry, tak? Jeżeli idziesz po prostu gdzieś tam zdajesz się na intuicję, idziesz na pałę, no to oczywiście, no że każde kolejne dziecko, no to jakby przekłada się na to, że ty masz mniej czasu, mniej jesteś w stanie tutaj ogarnąć, ale jak ty wiesz, co robić, co z czego wynika, to prawda jest taka, że jest dużo łatwiej, jak się ma więcej dzieci, bo one nie będą się wykłócały, wyrywały sobie tych załawek, jeśli dobrze to rozegrasz, tylko pójdą do pokoju się bawić, zajmą się sobą, a ty wtedy wypijesz tą upragnioną kawę. Tak, jak chcesz nauczyć się to robić, To dzisiaj jest promocja na mój kurs Zgodne Rodzeństwo. Bardzo duża promocja. Tutaj masz również w linku pod spodem czy w opisie tego filmu link, żeby właśnie uzyskać dostęp do tego kursu i tam od A do Z właśnie tłumaczę, jak to rozegrać w przypadku większej liczby dzieciaków. Dzięki za wysłuchanie mnie dzisiaj. Zapraszam Cię na kolejny odcinek. Do zobaczenia niebawem. Cześć!